Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj się z wami witam wieczorem. Pomyślałam, że razem zmyjemy sobie makijaż i zrobimy wieczorną po prostu pielęgnację. Ten makijaż już mam na sobie cały dzień. Marzę o tym, żeby po prostu już go ściągnąć. Jest on wykonany też tą paletką z Lovely, jakbyście pytali. Test jej powinien już być, test, znaczy pierwsze wrażenie jej powinno być już na kanale, więc możecie sobie zobaczyć też, jak będzie, to Wam podlinkuję na dole w opisie. A teraz zapraszam do oglądania. Na sam początek zwiążę sobie włosy, żeby było mi wygodnie, a Wy w tym czasie zostawcie łapki w górę i zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału, żeby więcej osób mogło go po prostu zobaczyć i do więcej osób, żeby dotarł ten film. Okej, włosy już związane, więc teraz przechodzimy do zmycia najpierw oczu i będę to zmywać płynem micelarnym z bioaktywną wodą cytrusową. Jest to płyn z Bielendy i zawiera on sok z pomarańczy plus kwas hialuronowy. Jest to płyn nawilżający do cery normalnej, suchej i wrażliwej. I tak wygląda. Jak możecie zauważyć, już dość dużo go zużyłam, tak naprawdę została niewielka resztka. Dość dobrze mi się sprawdza, też mnie nie szczypie w oczy, a bardzo dużo płynów mnie szczypie. Nie lubię się naprawdę z dużą ilością płynów micelarnych, mało który mi odpowiada, a ten jest naprawdę w porządku, więc biorę sobie płatek kosmetyczny i będę zmywać oko. Ok, oko zmyte. Jeśli chodzi o resztę twarzy, to jako taką pierwszą warstwę zmywam olejkiem dwufazowym, to jest płyn olejkowy do demakijażu, dwufazowy. I to przede wszystkim jest olejek do wodoodpornego makijażu. On nam zmyje wszystko, lecz pozostawia taką bardzo tłustą warstwę na skórze. Jest to produkt z Isany, tak on wygląda. Więc co teraz zmywam resztę, cały podkład.
Ok, pierwszą tą najgrubszą warstwę mamy ściągniętą. Jeśli chodzi o pozostałości, to dokończam tym płynem z Bielendy. Pozostałości jeszcze ściągam właśnie tym płynem micelarnym. Ok, kiedy to już mamy zmyte, to następnie myję twarz żelem, używając do tego szczoteczki Foreo Luna Mini 2. Tutaj ona jest trochę mokra, bo wzięłam ją z łazienki. W ten sposób ona wygląda. I jako żel używam żel z pharmaceris, ta seria do cery z trądzikowej. Jest to płyn antybakteryjny myjący strefę T do twarzy i on zawiera kwas migdałowy oraz salicylan sodowy oraz wosk z mango. Tak on wygląda. Poprzednio używałam pianki z tej samej serii, natomiast teraz chciałam przetestować sobie już żel myjący. Pianka była na pewno dużo delikatniejsza, nie wiem, czy do niej nie powrócę, bo jakoś mam wrażenie, że lepiej mi się sprawdziła. Natomiast też się zastanawiam nad tym kremem z retinolem, czy z tej samej serii go nie kupić, ponieważ słyszałam, że ma dość dobre opinie, a jednak mam tą cerę trądzikową, więc się nad tym zastanawiam. Nakładam więc tutaj takie dwie małe pompeczki i myję twarz. Ok, twarz jest ładnie oczyszczona i teraz tak, w dniach, kiedy potrzebuję takiego naprawdę dogłębnego oczyszczenia, dodatkowo używam sobie czasami peeling z Isany, to jest peeling jajeczny, ale czy coś tu pisze? Tak, Isana peeling z białkiem jaja do wszystkich rodzajów skóry, usuwa nadmiar sebum i obumarłe fragmenty naskórka, poprawia strukturę skóry. Stosować 1-2 razy w tygodniu, nanieść na zwilżoną twarz, delikatnie wmasować. I on działa w ten sposób, że Nakładając go na ręce, nie czujemy prawie żadnych drobinek. Dopiero kiedy wmasowujemy w twarz, te drobinki zaczynają się pojawiać i one są takie naprawdę drobniutkie. Więc to jest taka nowość, on jest też naprawdę fajny. Albo naprzemiennie ten produkt używam sobie z takim peelingiem enzymatycznym, przepraszam, to kot, peelingiem enzymatycznym, to jest Tołpa peeling 3 enzymy. Dziś natomiast nie będę używać żadnego z tych produktów, natomiast zrobimy sobie maseczkę. I tutaj wyciągnęłam też maseczkę z ekstraktem z żółtka jaj i jest to maseczka bąblująca, na tkaninie oczyszczająco, nawilżająca z NIUQI. Ja używam z tego lakiery hybrydowe. Tą markę w sumie można kupić w Biedronce, nie wiem, czy w jakichś innych sklepach również ona jest dostępna. Więc to dzisiaj sobie nakładamy. Jak ładnie pachnie.
Coś, ale ja się w sumie z tego cieszę, bo jest to bardzo duży szampon, na pewno go zużyję.
Okej, ja się z wami już witam i wyłączam YouTube'a.
Bardzo ładnie pachnie, więc no tak naprawdę ja z czegoś takiego się cieszę.
Oglądałam sobie Karolinę ze stylizacji, relaksując się.
Pudełka, przynajmniej nie jest to fajnego krema.
I tak, dobra. Już minęło 15 minut, więc ściągam maseczkę. I pozostałości jeszcze rozsmaruję. I tak, najpierw użyję sobie kropli do oczu. Znaczy ja używam takich w sprayu. Są to tutaj krople głównie nawilżające. Coś takiego używam. O, dobra, mamy. I to zawsze sobie wieczorem pryskam. Nie wiem, jak wy macie, ja mam bardzo wrażliwe oczy i nie mogę używać takich zwykłych kropli, dlatego ratuję się takimi w sprayu na powieki. Ok, już to mamy. Teraz użyję sobie tonik. Jest to tonik nawilżający z Vianka z ekstraktem z ziela owsa. Tak on wygląda. I nim spryskuję sobie całą twarz.
Bardzo go lubię, cudownie pachnie. Też trochę, o, żeby się wchłonął. Jeśli chodzi o to, co używam pod oczy, to obecnie mam Oriflame, serię True Perfection i jest to rozświetlający żel pod oczy. Tak on wygląda. Na ten moment używam tego, ale jestem tak średnio w sumie zadowolona. Czy no tam coś działa, ale aż takiego szału nie ma. On ma też taką tutaj kuleczkę, to jest fajny element w sumie, że od razu można rozmasować bez użycia rąk. Ale chciałabym też coś innego wypróbować, nie wiem, jeśli macie coś fajnego do polecenia, to piszcie mi też w komentarzu. W komentarzach może coś fajnego się trafi, przetestuję na pewno. I tak, dzisiaj użyję sobie z Isany takiego kremu z witaminą C. To jest krem rozjaśniający przebarwienia do wszystkich rodzajów skóry, skoncentrowana witamina C, olej z pestek moreli, produkt odpowiedni dla wegan, rozjaśnienie skóry nawet do 15%, wyrównanie kolorytu cery. To obiecuje nam producent. Ja dopiero zaczęłam ten produkt stosować. Tak on się prezentuje. Tak naprawdę no niewiele zużyłam. Tutaj tak ledwo co. Trochę widać różnicę, ale zobaczymy, jak to będzie po dłuższym stosowaniu. Też jest w takiej tubeczce, więc fajnie się nakłada. Ładnie też pachnie, tak cytrusowo, właśnie tą morelą. Tak, to była morela? Tak, z pestek moreli, więc tak morelą, jak i cytryną. Trochę gęsty, bo konsystencja wygląda o tak w ten sposób. Jest dość gęsty, ale naprawdę przyjemny. Ja mam dość duże zaczerwienienia na co dzień. Pod makijaż używam jeszcze kremu z Cicapil doktora Jarta, też na właśnie przebarwienia. On też bardzo fajnie działa, ale to już tylko pod makijaż. Jeśli chodzi o taką wieczorną pielęgnację, to teraz testuję sobie ten produkt. Też chciałam Wam pokazać jeszcze Dwa rodzaje kapsułek. Są to kapsułki z Isanem. Dzisiaj nie będę sobie tego stosować, ale jak mam takie właśnie suche bardzo miejsca, gdzie moja skóra potrzebuje naprawdę takiego odżywienia, nawilżenia, to używam sobie właśnie tych kapsułek. Pierwsze to są kapsułki pielęgnacyjne Hydro, regenerujące, skóra sucha. I co one nam tu robią? Kapsułki Hydro to intensywna, natychmiastowa pielęgnacja, która w udowodniony sposób nawilża skórę, nadając jej wypielęgnowany wygląd. I tak one wyglądają. Już możecie zauważyć, że prawie wszystkie zużyłam, dwie kapsułki mi zostały. To Wam polecam, jest naprawdę fajne, chyba takie jedno opakowanie kosztuje 7 zł. Drugie kapsułki to są kapsułki anti-age z witamina E i olej z jojoba, jojoba, nie wiem jak to się czyta. Mniejsza o to, to skuteczna pielęgnacja dla skóry wymagającej odprężenia przy regularnym stosowaniu, udowodnione wygładzenie mikrostruktury skóry i ujędrnienie. Te wyglądają natomiast tak. I jeszcze jest bodajże jeden rodzaj z kolagenem Q10, bo jak dobrze pamiętam, nie chcę Wam tutaj skłamać, nie jestem pewna w 100%. Takie żółte opakowanie. Jeszcze na pewno jeden rodzaj jest, tamtych nie testowałam, ale te naprawdę fajnie się sprawdzają. No i co, dla dzisiaj to już w sumie wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to piszcie na dole w komentarzach. Pamiętajcie po prostu zostawić po sobie jakiś ślad. Zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału. No i co, widzimy się za tydzień. Do następnego. Pa!